O, o nie, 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 nie. Zmień mi na tamtego właśnie chciałem.
Kurde, może tych łuczników pierwszych załatwię. O ty gnoj. A miałeś mnie się? O kurde. Nie, nie mogę się ruszyć.
Czekaj. <laughs>
No ty kurwo, no.
Kurde, nie. Szybciej strzelam od mojego zaklęcia.
Ja pierdolę, no. Aimboty jebane. Skończysz ty.
<laughs>
Fajnie, Lutel się teleportowała i we, we mnie we dwóch.
Nie! I ma dead.
Dawaj ich, Olek, dobrze. Po dwadzieścia H P jednym atakiem. Nie wiem, czy to Olek odpalił te tornado, ale prawie mnie przy tym zabił.
O. E, chyba on, bo nie ma... Ajajaj, my friend.
What the fuck? Jeszcze mnie...
Skraszowało mi grę.
No właśnie.
<laughs>
Jeszcze się zrespili przeciwnicy od nowa i mnie strzela już w plecy.
Co to się stało? Że tak mi gierkę wywaliło.
Kurde, użyłem jednego ataku i nie mogę teraz Lutel wezwać.
U. O, o. <laughs> Widziałem to.
Nie.
O, o, ty, mam mało H P, ale jeszcze żyję. Nie. Wytrzymaj, panie, wytrzymaj. No nie, i dwanaście.
Fuck.
O, jest ten.
No ty kur... Oj, to był błąd. O.
Dobrze. O, fuck.
A już nie mam.
Już nie masz. <laughs>
Kurwa.
Nie podchodź za bardzo do, do góry, bo tam jest kolejny. Zejdź na dół bardziej.
On nawet się zbliża. Się patrzy, co się dzieje.
No. On szanuje jeden na jeden. <laughs> Tymczasem my we dwójkę.
Kurde, zawsze zapominam, że mnie złapie tym. Ostatnia potka.
Ale ta ci jeszcze zwiększa atak.
E! Nie! Bicz!
Dobrze. <laughs> Coś...
Problem w tym, że został jeszcze jeden. Ty nie żyjesz, a ja nie mam potek.
No, a ja nie mogę się teraz... A... Ja cały czas mam kamerę na tobie, dopóki chyba drugiego nie pokonasz, to...
<laughs> Albo się nie wyjebie.
A nie, czekaj. Podać odpoczynek i mam nie żyjesz.
No bo zre zresetowałem przeciwników teraz. Ale nie stać mnie na level.
Ja dotykę tę runę.
<laughs> Siema.
Siema, no. Ma tam trzydzieści tysięcy ponad.
What the fuck? Twój koń wariuje.
Przynajmniej teraz mam konia, także w powietrzu latałem.
Ty jedziesz w ogóle tam?
Tak, tak, no.
Nie umiem, jesteś <laughs> cały czas tutaj kręciołki robisz.
To pewnie... No. <laughs>
Reagowałeś.
Spoko, spoko i tak tepnę tego.
To zerknij, czy jest dwóch znowu. Widzę wszystko, co robisz, ale stoisz tutaj. <laughs>
Dobra, będę musiał prze przejść tych <clears throat> strzelających. Coś.
O, teraz ty zniknąłeś, został sam kuń.
I'm too fast. Too furious. I need a hero. Oj, trafił.
<laughs> Słyszałem to. <laughs>
Fajnie wziąłem run. No bierz te runy do chuja! Jest dwóch. <laughs>
Zajebiście. Co, może odbijemy w lewo i popatrzymy, co tam jest?
Dobra, uciekam stąd. No, chyba tak.
<laughs>
To pójdzie w taką stronę, że zeskoczy na dół, nie? No. <laughs> Fucking kot.
Kurde. Nie!
<laughs> Mam go.
I nie żyję. <laughs> Jeszcze,
Ochrona złotego drzewa.
jeszcze spanikowałem i za szybko nacisnąłem drugi skok. Jakbym później nacisnął, to może bym przeżył.
Właśnie nie, to jest tak zwalone, że nawet jakbyś dał przy końcu ziemi ten drugi skok, nie? Tak cwanie, to zginiesz.
A.
Co, zniknęły? Aha, tak, bo to odpoczywasz.
W sumie mogłem już zostawić się teleportować następnym razem.
O, teraz nie biją. Teraz tańczą.
Wcale to nie jest creepy.
<laughs> Jak one wyglądają? Jesus. Słabe te pyski mają.
Wyglądają jak ten. Południca z Wiedźmina jedynki.
No, tak trochę. O, złoty run pięć to jest.
Ja potrzebuję ponury kamień kowalski pięć.
Mikrofon bliżej siebie dać. O, te dancingowały. Te, te żyga... O. Ja żartował, pani. Ty! Dziabła se rękę i...
Nieźle.
Przejście jakieś jest. Ale nic tu nie ma. Mhm.
O, jest. Apostoł.
Apostoł bo...
Idzie.
Katamare! Ty! No masz rację. Ojej, oj.
Tak.
No, w miarę wolno atakuje. O.
Oho, druga faza. Aha.
Co to ty? Jak Orochimaru z Naruto.
Auto aim jeszcze miał. Aha.
No ona się tak rozszczepia. To nie, to nie jest Bóg, to ona tak robi. <laughs>
Fuck, nie ucieknę przed tym chyba.
O.
A, dobra, ucieknę.
Uciekłeś. Takie dwadzieścia koła mogłaby dać. Aj, aj, aj.
Nice. czternaście.